Jesteś jedyną i niepokrewną w mym sercu kobietą, którą kocham najmocniej, bez której już nie umiałbym żyć. Chociaż różnimy się często, to właśnie ty, mój skarbie, dodajesz mi sił. I mimo że wiem, że te róże bledną, moje serce nie pozwoli, bym przestał tobą żyć. I może kupmy sobie taką z Lego i skończymy jak obwiędnie jej ostatni liść. Samemu przez to życie było mi ciężko, ale potem ukazałaś się ty i prowadzisz mnie tą ścieżką, która jest lepsza niż ta, którą szedłem, zanim objawiłaś mi się ty, czyli zanim było git. Samemu przez to życie było mi ciężko, ale potem ukazałaś się ty i prowadzisz mnie tą ścieżką, która jest lepsza niż ta, którą szedłem, zanim objawiłaś mi się ty, czyli zanim było git. Prowadzisz mnie tą ścieżką, inaczej byłoby mi bardzo ciężko, nawet z tobą pod ramię, koleżko, bo to ona pompuje mi krew do żył i gdyby nie wy, pewnie raczyłbym się jakąś kreską, którą jakbyś wiedział, to zdmuchnąłbyś mi ty, bo jesteś moim bratem na pewno i wiem to od kiedy nie pozwoliłeś mi oberwać, mimo że mogłeś oberwać ty. A tak w sumie to było mi wszystko jedno, czy pierdolnąłby mnie wtedy ten typ, bo po prostu nie miałem energii, by żyć. Lecz wtedy zjawiłeś się ty i następnie ona, już chce mi się żyć. Ona jest moją królewną i bez was nie widzę już nic. Ale wiem jedno, gdziekolwiek nie pójdę, tam pójdziecie i wy. Mimo że miałem próbę nie jedną, z wami chcę się tu być i ciebie, moja księżniczko, codziennie czcić. Bo kocham twój zapach, kocham twe oczy, no i ten dotyk ciągle mi mało. Kocham z tobą grzeszyć w nocy, robiąc te rzeczy, bo uwielbiam twe ciało i jego smak. Chcę, żebyś ciągle była tam, gdzie ja, a ja tam, gdzie ty, i żeby nie rozdzielił nas nikt ani nic, bo ty powodujesz, że chce mi się żyć. Ładujesz mnie energią, jakbym wciągnął krechę nie jedną. Samemu przez to życie było mi ciężko, ale potem ukazałaś się ty i prowadzisz mnie tą ścieżką, która jest lepsza niż ta, którą szedłem, zanim objawiłaś mi się ty, czyli zanim było git. Kocham cię, królewno, ty jesteś tą jedną, dla której warto tu żyć i nie stosować nic, bo przy tobie i tak jest mi łatwo, nie ciężko. I jakbym miał wybrać tą jedną, bez chwili namysłu odpowiedź mi tylko i wyłącznie ty. Bo to ty dajesz mi tą prawdziwą miłość, która daje mi energię, by żyć. Przez co jest mi już o wiele lepiej na serio i już nigdy więcej nie chcę tu bez ciebie być. Mój język nudziłby się i wiem to na pewno, że nie chciałby czuć już więcej nic. A gdybyś odeszła, moje serce by pękło i nie pomogłoby super glue ani nic. A wiem to na pewno, bo gdy cię nie widzę, ubywa mi sił.
Więc wiem na tysiąc procent jedno, kocham cię, skarbie, i chcę być z tobą do końca swych dni. Więc kupmy to z Lego i nie kończmy nawet choćby miała zgnić, bo moje serce zamiast tobą już nawet krwią nie potrafi żyć. Samemu przez to życie było mi ciężko, ale potem ukazałaś się ty i prowadzisz mnie tą ścieżką, która jest lepsza niż ta, którą szedłem, zanim objawiłaś mi się ty, czyli zanim było git. I nie pomogły tutaj kielichy, wiadra, piksy czy ten z ulicy biały syf. I proszę cię, już nigdy nie odchodź, bo nie pomoże żadna używka, bo moją używką jesteś ty.